Już mam noc. I kolejny dzień. Ja pierdzielę, jak to zasuwa.
Ja nie chcę.
Teraz ty.
Jest cała ekipa. Zuziu, twoje rzeczy musimy przynieść w takim razie. Dobry, dobry.
Się rozebrać. O, dzień dobry, witam.
Dobry. Dźwięk jakby odkurzała, wiesz, to taka ściema. Zuziu, to się zapina z jednej strony, wchodzisz do środka i masz ciepełko.
Spokojnie! Ty odkręciłaś to, co? No. I co? Nic! Ale to jest Nie, on się tak trochę pompuje. Co to jest? Aha. Bardzo fajnie podniesiony.
Ej, Michał, tutaj położyć.
Ja nie umiem tego.
Ja ostatnio z niego korzystałam.
Właśnie.
Albo w parówkę. Byleby nie na
No, fajnie wygląda.
E, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy e, już na hali, w zasadzie na obiekcie szkolnym w Grodzisku Wielkopolskim. E, my tu od paru godzin e, usilnie się rozstawiamy, montujemy studyjko. Dziewczyny właśnie się pojawiły e, i rozkładają się w tym pomieszczeniu. E, każda z grup, e, każda z drużyn dostaje w przydziale klasę szkolną lub kilka, w zależności od tego, e, jak dużo jest dzieciaczków. Kadry dostają osobne sale. E, bardzo fajnie to zorganizowane. Chcę tylko przypomnieć, że naprawdę jest bardzo, bardzo dużo drużyn i samo to, że w czterech kategoriach e, rocznikowych gramy. E, wyobraźcie sobie, jak dużo tutaj dziewcząt w tym obiekcie się znajduje. Od orliczków po mega starsze już e, dziewczęta. My już w tej salce tutaj, co przez okno widać, światełko jest, e, za e, Zainspirowaliśmy, złe słowo, e, powiedzmy prowizoryczne e, studyjko żeśmy zmontowali. E, w tej sali e, tam stoi komputer, już w sumie e, dwanaście zaległych odcinków zostało wrzucone, a jutro informatyk ze starostwa z Grodziska Wielkopolskiego podłącza nas pod główne łącze internetowe, z którego będziemy e, dla Was specjalnie e, live'a nadawać z każdego dnia. E, będą w, tak, w tym układzie trzy live'y. E, w opisach pod live'ami jest dokładna rozpiska, kto kiedy gra. E, będzie bardzo fajnie e, tutaj e, organizator e, przed każdym meczem przez mikrofon mówił, e, kto gra i po meczu będzie e, oczywiście podsumowanie, jaki jest wynik. Także wszystko będzie e, na filmie, e, bez względu na to, e, czy my coś dopowiemy, będzie się samo działo, samo kręciło. Jak widzicie, dziewczynki już, e, dziewczynki już tutaj zwiedzanie włączyły tryb zwiedzania, e, tryb przemieszczania się, e, tu jakaś piłka nożna, e, tak zwana ta elektroniczna, e, czyli potrzeba do niej e-kondycji. E, a my e, pochodzimy jeszcze po obiekcie, zobaczymy, e, jak to się mocno rozkręca. Jest kilka zespołów z zagranicy i przejdziemy zaraz do tablicy. Pokrótce Wam coś tam opowiem. E, zapraszam serdecznie.
Co, co, co? Patrz.
<laughs> Materace e, dziewczęta znoszą do sal. E, e, będą sobie tutaj na tym spały. Także fajnie tutaj doświadczenie od wielu, wielu lat. Od dwa tysiące trzeciego roku ten turniej e, funkcjonuje. E, tak żeśmy rozmawiali e, z organizatorem, e, więc kupę lat, naprawdę bardzo dużo. Jest to rodzinne przedsięwzięcie, jak się okazuje, a ja wam pokażę. E, oczywiście ogólnie nie ma co się zagłębiać, jest tablica już. E, znacie to zdjęcie, ono jest e, prowadzące takie e, na naszym wydarzeniu jako główne rozpoznawalne logo e, i już jest rozpiska wszystkich grup. E, Wy macie oczywiście pod e, wy-, wydarzeniem, macie pod linkami do live'ów dokładną rozpiskę właśnie tą e, stąd, także e, nic wam nie umknie. E, tym bardziej, że w wydarzeniu macie jeszcze e, wypisane zasady dla danej grupy. E, wszystko jasne, wszystko transparentne przed.
Dzisiaj, dzisiaj jesteśmy, e, śpimy tutaj e, w związku z tym, że e, z organizatorem tą współpracę e, podjęliśmy. E, śpimy na łączniku między halą gimnastyczną a szkołą. Ja na halę nie będę wchodził z tego względu, że e, no tam trwają treningi i po co mają się zawodnicy rozpraszać e, z kamerą, e, tym bardziej z zewnątrz nie znają mnie. E, jutro będziemy już spali, już studio będzie zaaranżowane tam w tamtym budynku głównym e, i stamtąd będziemy <laughs> nadawali. E, jak widzicie, jestem z Ulcią, Ulcia tu mocno e, wspiera. Ja będę wywiązany przez wiele godzin do komputera, także nawet zrobienie herbaty czy kawy może być e, niemożliwe samemu. I tutaj będzie, e, będzie mnie mocno wspierać. E, opowiem wam jeszcze później, jak to wygląda, ale e, no, organizator gościł nas niesamowicie, e, niesamowicie tutaj pozytywni ludzie e, zainspirowali e, mnie mocno i mega, mega, e, mega fajnie to wszystko e, wychodzi, wygląda. A tutaj e, dziewczęta, znowu wracam do tego miejsca. E, także wesoło super humoru. E, I o, jest Zuzia, jest Zuśka. Także bardzo fajnie, pozytywnie. E, który ma nudy. E, ja się o, trenerka pomaga e, w dmuchaniu. A my w takim razie czekamy na jak dziewczyny tutaj rządzą.